Wam, kochani, dziś wam pokażę kolejny odcinek versus, tym razem jest versus um, niech ja pomyślę, brat versus siostra. A kim będą nasi goście, czyli miniaturki? Zaraz wam pokażę. Cześć! A więc ja będę grała um, siostrę i ja jestem Kira. Ała. Cześć, jestem Adrian. Możecie mnie kojarzyć z serialu, serialów. Więc jestem Adrian i będę grał brata Kiry. No właśnie. A w serialach też jesteśmy rodzeństwem i um, um, <laughs> yy, zapomniałam, kurde, to wam powiedzieć. Yy, I nas różnią wady i zalety. Ale mnie obliczają wady. Zalety, sorry. Ta, bo ja ci tam za zalety. Dobra, zobaczcie naszą, nasz filmik i zapraszam do oglądania. Ciao! Poczekaj, debilko! Mm. Mm. Ała. Okej, to kto to mnie znowu budzi z mojego słodkiego snu? A, no, kurde. Mm, odsunę się lepiej.
Hej, moja kochana sis. Yy, zaraz idziemy do szkoły. Wiem, a musiałaś mnie budzić? Um, no, musiałem. Nie masz innych, y, lepszych zainteresowań niż budzenie mnie? Y, budzenie? Co mam powiedzieć, żeby mama cię budziła? Nie! Dobra! Jak mnie obudziłeś, to zaraz wstanę. Ale ci zaraz wleję. Idź do pokoju. Dobra, dobra. Dobra. Idę się ubrać. Okej, ubrałam się, mogę iść do kuchni. Okej. O, hej, sister. Słuchaj, um, może pójdziesz po jedzenie? Dobra. Zjadłeś? Mm, oczywiście. Też czekam na ciebie. Zaraz przyjdę z jedzeniem. Chcesz zjeść zupę na śniadanie? Tylko to zostało w lodówce, bo jeden żarłok zeżarł wszystko. Sorry, może byłam tak głodny. Nienawidzę cię. I nawzajem. Słuchaj. Ej, a gdzie jest twój talerzyk? Upsi. No, tutaj. E, ty tam żyjesz? Tak. Aha, okej.
A co, nie widać, że jem? Nie, po prostu ja się pytałam, czy żyjesz. Tak, żyję, a teraz się zamknij. Dobra, Jezus. Co to jest? Co to kurde jest? Yy, jedzenie? Ta, na wynos chyba. Mm. Mm. Wiesz co, ja już pójdę do szkoły, więc nara, flejtuchu. Nara. Nara, debilu. Zjadłam. Okej, zaniosłam, więc idę do szkoły. Okej, czekam na kolegów. Może usiądę sobie. No elo. No elo, stary. Siema, chłopaki. Ja już i... Siema, kochani. No, idziemy? Oczywiście, kolegi. Ty.
A, zapomniałam powiedzieć, że to była druga kategoria. Teraz ym, trzecia. Ym, dzie- y, porywcze dziewczyny. <laughs> Tak, to było dobre, no. Yy, Brian? O kuźwa. Cześć, Loleczko. Fuj, ja jestem zakochana w kimś innym, nie w tobie. Sasha! Yy, excuse me, Lucas. Eee, hej. Hej, sister. Czego chcesz? Yy, czego chcesz, debilu? Chcę, żebyś dzisiaj nam pozwoliła być z wami. Tak. Geje. Nie jesteśmy gejami. <gasps> Co jest, stary? Właśnie. O hej, Kira. Dasz mi yy, pożyczyć y, y, zeszyt z polskiego? Zaraz przyniosę. Mm, no dobrze. Ej, ładno. Gdzie jest, idziesz? Idę do Carmen, mojej dziewczyny. <laughs> Wow. Mm. Yy, przepraszam. Siema piękna. Jezu, boli mnie głowa. Spieprzaj. Siema kochana. Spadaj, kretynie.
Ona mnie nazwała kretynem. Masz czego się śmiać? To nie jest śmieszne. Moja miłość powiedziała. Przestań być kretynem. No właśnie. Hej! Kolejna kategoria to jest zaproszenie kumpli do siebie. Ej, fajną masz chatę, Adrian. Dzięki, stary. To, ym, więc, braciszku, tak? A w sumie czego chcesz? Au. Chciałam ci powiedzieć, że co robią w moim pokoju twoje damskie majtki? Yy, to znaczy nie damskie, sorry. Yy, co robią damskie majtki? No właśnie. Ej, stary, przecież nie mówiłaś nam, że masz dziewczynę. No właśnie. Hm? On jednak ma dziewczynę, więc u was ma sekret. Pa, braciszku, pamiętaj, żeby wziąć majtki. Lol X D. Zamorduję cię, Kija! <laughs> Ta. Zaraz, to mogą być majtki Kory. A przed chwilą e, mówiłaś, że nie masz dziewczyny. Kira! Uuu! Jak ja jej nienawidzę! Aha. No, to my możemy iść. Ej, wstać! Ej! No, może się spotkamy kiedyś indziej, kiedy już będzie chyba romans się z twoją żoneczką. Ej! Co? Uuu! Kira! Uuu! Kolejna kategoria. Idź do kibla.
Ej! Sorry, ale ja idę do kibla. E, przepraszam, ale Kira, ty wczoraj byłaś w kiblu yy, z pół godziny. A gdzie ty się śpieszysz, mój drogi? A gdzieś. Muszę gdzieś wyjść, a nie mogę pokazać się komuś, yy, kiedy jestem hmm, w ogóle nieodświeżony. Serio? Nie wierzę ci. Mój kibel jest. Nie ja idę do toalety. Ja! Nie ja! Nie ja! Nie ja! Ja, ty debilu! Ty kretynko, ja idę! Zostaw mnie, kretynie! Dobra, idę do kibla. Ej! Kira! Kira! Otwórz te cholera drzwi! Nie ma mowy, jestem yy, już w wannie. Kira! Przestań pukać! Kira, otwórz te drzwi. Nie ma mowy! Będę sobie poczekam. Pół godziny później. Au! Teraz możesz wyjść, debilu. Możesz wejść, debilu. Och! Wreszcie! Kira! Co ty zrobiłaś? Zamieniłaś łazienkę w wodę! Basen! Haha, masz za swoje, ty debilu jeden! I przepraszam, że słyszycie mojego tatę w tle, ale... No coś mówił, ale chyba nie do mnie. Nie wiem. Już ostatnia kategoria jest. Prośba mamy o... Prośba rodzica o kupnie czego wymarzycie. A więc zapraszam do oglądania.
Mamo, mamo, mamo! Co chcesz, córeczko? A kupisz mi na przykład um, coś z tego? No ładne. Um, mogę ci kupić. No, no, no. Co ty robisz, Kija? E, proszę mamę, aby coś mi kupiła. Mamo, kupisz mi te, e, te e, sportowe e, buty, które chciałam? Chciałem? Jeżeli dodać wszystkie zakupy dzieci, to znaczy to trzysta złotych? Nie ma mowy! Żadne z was nie kupię! Ale mamo, ty przecież się już prawie zgodziłaś! Sorry, kochanie, ale wszystkie wasze wymagania idzie do ojca. Och! Widzisz, Adrian? Nienawidzę cię. Ja ciebie też. Och, te dzieci. Sorry, jeszcze jedna kategoria mi się przypomniała, więc ten filmik będzie długi bardzo. Ale wybaczcie mi, no, no niestety tak już jest. A będę zapraszam. O nie. Adrian! Co się stało? Co to ma być za jedynka z matematyki? O, przepraszam, mamo, ale się nie nauczyłem. Nie, nie toleruję już waszych kłamstw. A, masz szlaban! Ale, ale, ale na co? Na umawianie się z twoimi przyjaciółmi niby. Mam tego dosyć! Masz szlaban! Jesteś okropna! Jesteś, mamo, jak moja siostra, tylko młodsza. Twoja siostra jest najlepsza z matematyki. Idź na jej korepetycję. Co? Nie krzycz do mnie, bo twój ech, piskliwy głosik mnie przeraża. Nie co, tylko idź. No dobra.
Więc tak, chciałam was od razu przeprosić, że ja taki długi filmik się zrobię, ale tak dużo to zleciało, więc jeszcze książki widać, cholercia jasna. Dobrze, to dzięki za oglądanie, więc mam nadzieję, że wam się filmik taki długi <laughs> spodoba, więc no to ja będę już się zwijać, to nara!